W kolonii musisz uważać na różnych cwelów, w innym przypadku skończysz tak jak ten tu. Kolonia to dno, a gdy spadniesz niżej niż dno, to będziesz miał przejebane. Słuchasz mnie, Termi? Za nic nie ruszę się dalej. Nie odstawiaj cyrku, tylko chodź. Wal się, nie pójdę. A jak ci powiem, że za tobą stoi troll, takie rzeczy to tylko werze. No dobra, wygrałeś. Cześć, jestem Erni i mieszkam w górach. Pożyczysz mi swoją głowę? A a a a. Brawo, Termi. Czy to był naprawdę troll? Nie, doda elektroda. Wiesz, dobra dobra. Zapieprzałeś jak do autobusu, nie sztuka uciec jak w dupie sztuciec. No dobra, widzisz tamtego różowego cwela? Sprawdzimy, czy jesteś dobry. Muskaj go lekko mieczem, to go podnieca. Poczekaj, aż mu wylezie jego mała glizda i wtedy wal w gnoja ile wlezie. I już nigdy jego nasienie, a później jego prawnuki nie przekroczą granic naszego królestwa. Dobra, skończ pierdolić.
Dobra, nagrywam. Dobra, nagrywam. Dobra, nagrywam.
Inno się widzisz, a nie grzmisz. Zhańbiłeś nasz kraj, cieszysz się, teraz radź se sam. Idź do mistrza Joda, on cię nauczy wywijać kijem.
Przepraszam, czy to miejsce jest zajęte? Jest otwarte na wszystkie twoje wszechstronne pytania, a to odpowiedź, spierdalaj. Rozumiem, do widzenia. Oby nie. Spoko, musi tu być zajebiaszczo miękko, no to kurwa dobranoc dziwki na noc. Wy robaki podobno ładnie rapujecie. Twoja matka jest jak szmatka, twoja stara jak gitara, jej szminka to maskara, twoja stara goli wąsy i uwielbia elektrowstrząsy, twoja stara ma kutasa i pogania nim brudasa, twoja mamusia z sieci cycusia, kocham twoja matkę jak babci herbatkę. Termi, jam jest mistrz Joda, będę cię nauczał i hartował, na przykład waląc cię batem po pupci. Musisz ćwiczyć swoje owłosione mięśnie. Także walić skopa jak Jackie Chan. Oraz stać na jednej nodze, by wyćwiczyć swoje jędrne pośladki. Ale pamiętaj, jeśli zmienisz nogę, to cię pogryzę. A na końcu polecisz do sklepu po czystą. Jest czysta, zależy kto pyta. Jak ci powiem, że jak mi nie dasz, to ci wpierdolę, to mi ją dasz, no to spróbuj cwelu. Dobra, dobra, wygrałeś, bierz czystą i spadaj.
I tak Termi szedł dalej, by spotkać się z przeznaczeniem. Ty narrator nie pierdol, Termi tą bajkę oglądają dzieci, co z tobą? Ja pierdolę, mówisz jak moja matka. Em no dobra, więc Termi zaczął zapierdalać w swoją kolejną pojebaną podróż, no i kurwa jedwabiście. Oto twoja czysta. Zajebiście, żaden uczeń nigdy nie wracał z czystą, widocznie ty odegrasz wielką rolę w tej historii, powodzenia pedale. Do widzenia mistrzu Joda. Ej cwelu, przeproś mnie za to. O no proszę, znalazł się król kolonii, to zobaczmy kto jest królem. Patrz Zenek, w lesie znowu straszy. No, pofatygujemy się i sprawdzimy co to, ocipiałeś chyba. Słucham? Słucham, słucham. Dobra, dobra, przepraszam cię. No proszę, a jednak możesz być kulturalny. Dobra, zostaw mnie proszę, pomyślę nad tym. Ej ty cioto, no proszę, chyba szukasz zaczepki, to moja specjalność, już jesteś martwy. Ci chłopcy mówili, że tu zjazd harley'owców, a tu nawet wesela nie ma. Koledzy, może napijemy się bim bru, ło kurwa, ło ja pierdolę, kto wam to zrobił? Diego, co powiesz na to, że chciałbym tu dołączyć? Zajebiście, musisz wiedzieć, że czeka cię wiele cholernie trudnych zadań, a jeśli im nie podołasz, będziesz ciota, a wtedy to ja cię nie znam. Mam nadzieję, że mistrz Yoda czegoś cię tam kurwa nauczył, a teraz idź się kurwa rozejrzyj.
Stój kurwa. A ty to kto? Nieważne kto, ważne, że twój przyjaciel, musisz coś wiedzieć.